Oprócz rodzin z dziećmi, jakie nas tutaj odwiedzają, to lawendę bardzo lubią odwiedzać również owady. I mamy tutaj mnóstwo pszczół, mamy mnóstwo, mnóstwo trzmieli, mnóstwo pięknych motyli, gdyż jest bardzo miododajna i przyciąga właśnie te bardzo pożyteczne owady.
No i te owady też się tu czują w raju, jak w raju dosłownie, nie?
Tak jak w raju, dokładnie. <laughs>
<laughs> Bo ten, który się tutaj dostanie, czy trzmiel, czy bączki, no to jakby nie było, no to są w szoku. <laughs>
Są w szoku, że mają tutaj tyle nektaru do pozbierania.
Tak. Jesteśmy w raju, ale nie typowym raju, bo lawendowym. Tak naprawdę, co to jest lawenda? Skąd się wzięła i skąd tej lawendy tak dużo wokół nas? Porozmawiamy z panią.
Justyną Adamek, witam serdecznie. <laughs>
Pani Justyno, wiele osób, a tym bardziej tych młodych osób, nie wiedzą, co to jest ta lawenda. Proszę nam tutaj mniej więcej opowiedzieć.
Oczywiście. Lawendę faktycznie niektórym osobom może kojarzyć się wyłącznie z kulami na mole, a tak naprawdę jej historia sięga bardzo dalekich czasów, bo już od średniowiecza lawendę wykorzystywano zdrowotnie, na bóle głowy, na lęki, depresję, również w chorobach górnych dróg oddechowych, przy ukąszeniach owadów. Później na przykład taką ciekawostką jest to, że gdy panowała epidemia dżumy, lawendę noszono jaki tak, jako taki amulet przy sobie i ona właśnie miała chronić przed zarazą. Samo słowo lawenda znaczy z łaciny lavare, to znaczy myć się. Niektóre nazwy łacińskie podają, że jest to liwa, liwandula, co oznacza kolor niebieskawy. I ta lawenda przetrwała z nami również czasy pierwszej i drugiej wojny światowej, gdzie jej działanie antyseptyczne uśmierzało ból, dezynfekowało rany. I do dnia dzisiejszego korzystamy z jej właściwości leczniczych. Uważam, że powinna znaleźć się w każdej domowej apteczce. Szczególnie właśnie jest przydatna dla takiego rozluźnienia, dla, dla takiego działania przeciwstresowego, przeciwlękowego, przeciwdepresyjnego, uspokajającego. Bardzo fajnie ją jest dodawać do kąpieli. Działa wówczas bardzo tak relaksująco.
Można ją wykorzystywać i kosmetycznie, i kulinarnie. My tutaj mamy z kosmetyków bardzo fajne produkty na bazie lawendy. Taki peeling lawendowy, który właśnie można sobie dodawać do kąpieli, mydełka ręcznie robione, masełko do ciała. Z kolei takie kulinarne zastosowanie to widoczne jest w postaci takich ciasteczek lawendowych czy lemoniady lawendowej. Również zaprzyjaźnione z nami restauracje tworzą z naszej lawendy właśnie syropy i tworzą z nich pyszne lemoniady. Ogólnie to, że zainteresowałam się lawendą, to nastąpiło parę lat temu, gdy przeczytałam bardzo ciekawy artykuł o kobiecie, która porzuciła pracę w wielkim mieście i wyruszyła na Mazury. I tam na tych Mazurach postanowiła posadzić lawendę. I bardzo mnie to wtedy zaciekawiło, że jak to taka roślina ciepłolubna jest w stanie ros- rosnąć na Mazurach? Hmm, no to może i zadomowi się na Górnym Śląsku. I marzyłam o tym, żeby wśród pól rzepaków, jakie tutaj widzimy w okolicy, czy, czy tych łanów zbóż, rosło coś innego, coś takiego fioletowego, taka oaza ciszy, spokoju, do której będziemy mogli wracać po pracy i rozkoszować się tym pięknym zapachem, aromatem. I y, całą rodziną postanowiliśmy, że wybierzemy się na Mazury, odwiedzimy panią Joasię, która tam prowadzi piękne lawendowe pole. I będąc u niej z wizytą, mogliśmy właśnie podziwiać tą lawendę, y, zobaczyć, co pani Joasia z niej robi. I to właśnie był ten sygnał również dla mnie, że spróbuję, spróbuję właśnie zgłębić ten temat. I na studiach podyplomowych, które ukończyłam w Warszawie, w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego, napisałam pracę dyplomową o lawendzie, o jej właściwościach. I to pozwoliło, pozwoliło mi właśnie tak dogłębnie poznać ten lawendowy temat.
Czyli to było wszystko tak etapami. E, najpierw artykuł, artykuł, pojechaliście rodzinie na Mazury, stamtąd receptury.
Tak, najpierw był artykuł, potem wyprawa na Mazury i z tych Mazur <laughs> i z tych Mazur właśnie tacy oczarowani tym lawendowym światem postanowiliśmy stworzyć tutaj taką małą lawendową Prowansję.
No to teraz pytanie, e, kiedy był ten pierwszy krzak lawendy?
<laughs>
Jak, gdzie go kupiliście? Skąd? Z tych Mazur?
Nie, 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 nie. To y, zamawialiśmy pierwsze sadzonki z takiej plantacji lawendy, która specjalizowała się właśnie w sadzonkach. I miało to miejsce dwanaście lat temu. Nawet samej trudno mi uwierzyć, że już niektóre y, Podkrzewinki mają u nas tyle lat, są takie wiekowe.
I ten pierwszy jeszcze krzak tutaj jest na dzień dzisiejszy, czy już po prostu...
To są, to są, jest ich wiele. To jest ta starsza część poletka, tutaj widoczna, a tutaj za nami jest widoczna nowa część nasadzeń.
Mhm. I z tego, co Pani też mi wcześniej mówiła, yy, posiadacie różnego rodzaju, generalnie są różnego rodzaju lawendy.
Tak, tak.
Wy macie ile gatunków?
My mamy dwa gatunki. Mamy lawendę wąskolistną, zwaną inaczej lekarską. To są te ciemniejsze odmiany. I y, lawandynę. Jest to mieszaniec między lawendą wąskolistną i szerokolistną. I y, wśród tych wszystkich y, odmian lawendy u nas można spotkać dziesięć, dziesięć odmian. Czyli dwa gatunki, dziesięć odmian. Tu w ręce akurat trzymam bardzo aromatyczną odmianę, odmianę Grosso. Jest to taka długa lawandyna, pięknie pachnąca, wykorzystywana w perfumerii, w drogerii przede wszystkim. Z niej również pozyskuje się na szeroką skalę olejek lawendowy. Jest bardzo, bardzo aromatyczna. Jej akurat w celach kulinarnych nie stosujemy, tylko tą lawendę wąskolistną lekarską.
Jakieś takie wskazówki dla osób, które mają tą lawendę przed domem i no, czegoś im tam brakuje. Jakieś takie z doświadczenia Pani wskazówki.
Mhm. Z doświadczenia mogę powiedzieć, że lawenda będzie lepiej rosła w kamyczkach niż w korze. Kora tworzy dla niej kwaśne środowisko, a kamyczki zasadowe, więc raczej radziłabym wykładać ziemię wokół lawendy kamyczkami niż, niż tą kwaśną korą. Bardzo proszę pamiętać właśnie o przycinaniu, bo to przycinanie wiosną będzie sprawiać, że lawenda będzie miała potem latem piękny pokrój, nie będzie nam się tworzyć w środku taka, nie będzie się tworzyć taka dziura, nie będzie się tak szybko też, nie będzie tak szybko drewnieć i będzie miała lepszą taką przepuszczalność. Pamiętajmy również, żeby sadzić ją w określonych odległościach od siebie, żeby nie była też posadzona zbyt gęsto jedna obok drugiej, bo nie będzie miała przewiewu, dobrej cyrkulacji powietrza. Będzie nam ją też trudniej potem przycinać i formować w kuleczkę. Lawenda oprócz tego, że działa uspokajająco, przeciwdepresyjnie, relaksująco, to ona wpływa również na nasz układ trawienny.
Mhm.
Rozkurcza mięśnie, także wszelkie kole, kolki jelitowe, bóle brzuszka będzie nam tutaj ładnie wspierać to działanie trawienne. Także jak najbardziej.
Jak najbardziej.
<laughs>
Ciasteczka mamy, ale mamy też lemoniadę. I to nie jest tak, że daje się tylko kwiat lawendy, tylko tutaj musi powstać pełna esencja, tak? Czas przygotowania to nie jest wrzucić kawałek lawendy do wody i już mamy.
Tak. Nie, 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 bo to by nam nie oddało tego aromatu. Musimy sobie przygotować syrop.
Mhm.
taki cukrowy, później tą lawendę macerować w tym syropie dwanaście godzin. Później zagotowujemy całość, po tych dwunastu godzinach dodajemy sobie sok z cytryny i tworzy nam się piękny, aromatyczny lawendowy syrop, który właśnie wykorzystujemy do tworzenia takich pięknych lemoniad.
Ja za chwilę będę miała okazję spróbować, drodzy widzowie, no na tą chwilę nie, ale przypuszczam, że jak Państwo się tutaj zgłosicie, to będą mieli taką szansę.
<laughs> Jak najbardziej można u nas właśnie spróbować e, tych, koszto- tych e, przysmaków. Dużo osób właśnie już skorzystało z ciasteczek lawendowych, którymi częstujemy na warsztatach, które odbyły się w weekend, bo muszę powiedzieć, że mamy tutaj też warsztaty.
A, to też ciekawostka.
W sobotę była u nas joga w lawendzie, a w niedzielę miałyśmy warsztaty wiankowe. Pokażesz, Olu, jakie wianki panie u nas tworzyły?
Tak, tak.
O, to jest coś takiego.
Mhm.
Najpierw wykonywałyśmy bukieciki lawendowe.
I to już jest wysuszona lawenda, tak?
To już jest wysu- tak, tak, ona już się zasuszyła.
I ona ile czasu potrzebuje na wysuszenie, aby powstały właśnie już takie z innymi ziołami?
Generalnie z innymi też ziołami.
I ile czasu potrzebujemy, aby ta lawenda została tak już odpowiednio wysuszona i żeby mogły powstać już takie piękne prace?
Około tygodnia czasu, przy takiej ciepłej pogodzie, bardzo szybko się zasusza.
Mhm.
Musi być suszona w ciemnym pomieszczeniu, przewiewnym, w ciemnym dlatego, żeby nie straciła swojego koloru, to jest ważne.
Mhm.
I tak samo, gdy się ją przechowuje gdzieś w domu, to dobrze by było nie tak w jakimś takim bardzo słonecznym pomieszczeniu, tylko raczej, żeby gdzieś tak była schowana przed słońcem, to pozostanie ten kolor z nami na dłużej wtedy.
Aha, bo jeżeli... Aha.
Z tym, że na przykład wianki dobrze jest zrobić ze świeżej lawendy.
O,
Ona jest wtedy bardzo giętka, plastyczna, y, fajnie się poddaje, a samoistnie po jakimś czasie ten wianek się tak lekko ususzy.
o super. No i teraz tak, ja z paniami sobie fajnie tutaj rozmawiam, a jednak wy ciężko pracujecie.
Tak jest.
Co tutaj tworzymy?
Tutaj powstanie piękny bukiet, a nawet kilka bukietów lawendowych. I żeby te bukieciki powstały, to każdą gałązkę oczyszczamy z listków.
A dlaczego?
Gdybyśmy zostawiły te listki, wyglądałoby to nieestetycznie. Po drugie, gdzieś ta lawenda mogłaby z czasem nam zacząć pleśnieć. I dlatego oczyszczamy ją i końcowy efekt będzie przez to bardzo piękny. Jest to pracochłonne, czasochłonne, ale warte tego efektu końcowego.
Czyli jest taka radość na serduchu, kiedy widzi Pani swoje prace, wasze wspólne tak naprawdę prace, bo to jest jedna wielka e, wspólna praca rodzinna.
Tak jest. To jest tak, to jest wspólna praca rodzinna, to prawda, angażują się tutaj u nas wszyscy i każdy jest wyspecjalizowany tak naprawdę w czymś innym. <laughs>
Mama?
Mama mistrzyni wianków, Siostra bardzo piękne tworzy prace takie z żywicą i możemy tutaj pokazać takie drewniane anioły z tymi skrzydełkami, w których zatopione są kwiaty lawendy.
Tak, raczej tak.
I to jest y, praca, całe rękodzieło właśnie.
To jest takie rękodzieło tworzone od podstaw tutaj u nas właśnie w Lawendowym Raju. Są podkładki żywiczne z zatopionymi roślinkami.
Mhm.
Tutaj gdzieś też ta podkładka była.
Czyli w zasadzie u pań, u państwa y, można przyjechać, można odpocząć.
O, coś takiego. Jak najbardziej zapraszamy. Mhm. Mamy taki przedział czasowy, gdzie można właśnie bez zapowiedzi nas odwiedzić.
Mhm.
Jest to nieodpłatne, można wykonać wtedy pamiątkowe zdjęcia telefonem, odwiedzić nasze stoisko z rękodziełem, no i przede wszystkim zaznać troszkę tej y, takiej małej Prowansji y, na Górnym Śląsku. <laughs>
I co trzeba tutaj zaakcentować? Lawenda ma wielkie znaczenie
Tak jest.
i zastosowanie wielu tu, czy, czy farmacja, czy kosmetyka, czy kulinaria, co mnie pani naprawdę zaskoczyła, że można tutaj nawet sobie w ciasteczkach lawendę znaleźć.
Y, bardzo wszechstronne. Czy kulinaria. Można też spotkać białą lawendę.
Białą lawendę?
Tak jest. Mamy jedną sadzonkę akurat tej białej odmiany, ale faktycznie jest, to jest taka ciekawostka, że występuje również w kolorze białym czy w kolorze różowym.
Mhm. Jest biała.
Też się zdarza taka odmiana różowa.
Czyli jest wie, spore zastosowanie. No nic, tylko tutaj przyjechać do sierot i skorzystać z tej ciszy, spokoju. Jeśli jesteście Państwo zestresowani, to tylko do lawendowego raju.
Zapraszamy, póki jeszcze lawenda rośnie, bo już niedługo żniwa lawendowe. <laughs>